Rozmawiam z panią Ewą Perhun-Krauze. Pani urodziła się w Gliniku.
Tak.
Mieszkała pani
W Gliniku mieszkałam, ulica się nazywała
Michalusa.
Michalusa.
To był budynek, on istnieje dalej?
Tak.
To był który budynek? Teraz Wyszyńskiego, a dawniej Michalusa.
No.
I y, y, mieszkała pani w którym budynku? Naprzeciw rafinerii?
Nie pani, naprzeciw rafinerii.
Jak wyglądała wtedy ulica Michalusa?
No tam Wątróbkowie mieszkali.
Pani Michalusowa, Michalus, posłuszni, prawda?
Michalus, no. Bo tak, tak.
Tak, tak, tak. Chodziła pani do szkoły?
Nie pani.
Słusznie.
No. <laughs>
Ewka, y, y, chodziłaś do szkoły w Gliniku.
Tak.
Twoja mama uczyła, zdaje się, tak?
Uczyła, tak.
A czego mama uczyła?
Mama od jeden do, jak to?
Do czterech. I mama nazywała się pani Perhun, ale imię?
Zofia.
Zofia Perhun. No, wiele osób wspomina ją jeszcze.
No.
Spotkałam to nazwisko w Gliniku.
No mama była z takiej licznej, była dziesiątym dzieckiem.
Ohoho. Też w Gliniku, czy skądś inąd?
No. Tak, w Gliniku.
W Gliniku. A tata co robił?
A tata mój był w ogóle człowiek, że tak powiem, do wszystkiego.
Ty chodziłaś do szkoły w Gliniku, potem?
No do Kenara.
Potem do Kenara, do Zakopanego. A co skłoniło cię, że akurat tam poszłaś?
Czytałam wtedy o, o tej szkole i
Ale czy w szkole już wykazywałaś uzdolnienia?
tak, tak.
Ktoś w rodzinie oprócz ciebie jeszcze? Z rodzeństwa?
Nie.
Nie. Czy przed y, pójściem y, na egzamin do y, Kenara y, brałaś jakieś lekcje specjalne?
Nie.
Nie. Jak było w tej szkole? Kto cię uczył?
Oj, super.
Super było. Kto cię uczył?
Super. No Kenar mnie jeszcze uczył.
Czyli znałaś go, tak?
Tak. Fajkosz, taki był od ceramiki. Rząsa, Antoni, też znany rzeźbiarz.
Wspominałaś mi, że swojego męża, Janusza Krauze, poznałaś w szkole właśnie w Zakopanem, tak?
W Zakopanem, tak.
I ta znajomość przerodziła się w stały, stały związek, bo zostaliście małżeństwem.
Się już potem, tak, tak.
Po Kenarze próbowałaś dalej coś robić, ale poszłaś na studia, tak?
Ja no, no poszłam i chwilę tylko studiowałam, bo no rok
Ile, ile to była chwila? I gdzie, gdzie to było? W Warszawie, w jakiej szkole?
w Warszawie, no w akademii,
W Akademii Sztuk Pięknych.
tak.
A później dziecko i zrezygnowałaś ze studiów.
I zrezygnowałam ze studiów.
Mhm. Ale widzę, sądząc po wystroju twojego mieszkania, to oprócz dzieł twojego męża jest wiele twoich przepięknych zresztą rzeczy.
No trochę jest, no i no wiesz, no już tak mało, bo widzisz, jakie mam warunki.
Czyli nadal tworzysz? No warunki są no, ciasno, po prostu ciasno.
No. <laughs> Teraz miałam najazd dzieci, to się nie mogę jeszcze do teraz pozbierać, bo przyjechali tu w czwórkę.
Mój prawnuk, który się urodził, jak Janusz zmarł kiedyś.
A czy któreś z twoich wnuków przejawia jakiś talent plastyczny?
Tak, tak. I Gabryśka coś robi, i Kaśka.
To bardzo miłe, prawda?
No pewno.
A powiedz mi, twój mąż Janusz Krauze, znany w Gorlicach, miał swoją pracownię? Gdzie on, gdzie on tworzył?
No to, to w garażu nie miał pracowni.
Nie miał pracowni.
Nie.
No to ciężkie warunki.
No ciężkie.
Ale był bardzo płodny.
Oj, bardzo.
Jak to wyglądało? Ty robiłaś swoje rzeczy. Ja wiem, że dom, dzieci i tak dalej, ale sądzę, że zawsze znalazłaś chwilkę, żeby coś zrobić swojego.
Swojego.
Czy mąż pomagał ci, od, odciążał cię od zajęć domowych w jakikolwiek sposób?
Nie bardzo.
Nie bardzo. <laughs> No takie było pokolenie, tak. Czyli musiałaś wygospodarować swój własny czas, żeby coś zrobić, tak.
Sobie.
Miałaś jakieś wystawy?
No to w B W A.
Czy kiedykolwiek zarabiałaś na, na swojej twórczości artystycznej?
No to mówię, że miałam odbiorcę taką, y, tego masona, który ode mnie dużo zakupił.
Z Szymbarku, tak?
Tak.
Mhm. Czyli jest fanem twoich, twoich dzieł, tak?
Tak, tak.
Mhm. Ty tworzysz głównie jakie rzeczy?
No rzeźby to nie, bo, bo nie mam warunków i, i nie mam już siły.
No nie, nie ma miejsca, a poza tym siły nie masz, bo tak to...
No i to do rzeźby trzeba mieć pracownię, a tu jak widzisz to.
Tak, tu jest pokoik. Czyli robisz,
No to maluję trochę, to
malujesz, rysujesz.
rysuję.
Mhm, mhm. A czy miałaś y, jakieś okresy w swoim życiu, w tym co robiłaś, y, nie wiem, zajmowałaś się twarzami, y, czy też może portretami, czy portretami?
No portretami głównie.
Powiedz mi, kiedy mąż skończył studia, y, wróciliście do Gorlic, znaczy przyjechaliście do Gorlic. Dlaczego taka decyzja? No bo on nie pochodzi z Gorlic.
Nie, nie, mąż się urodził w y, Poznaniu, potem mieszkał w Krośnie Odrzańskim, bo tam ojciec wyjechał tak, żeby zmienić klimat dzieciom, no bo miał trzech braci.
Aha, w takim razie Gorlice. Dlaczego?
No bo bośmy się poznali na studiach, w szkole i, i do Gorlic wróciliśmy tu.
Znaczy ty wróciłaś, bo mąż przyjechał z tobą.
No ale on, no ze mną,
A decyzja była podjęta ze względów na rodzinę?
na rodzinę,
I początkowo mieszkaliście gdzie?
na Słowackiego, a potem jak spółdzielnię Rybczyk z Banią Stworzyli spółdzielnię mieszkaniową, tośmy się tu wprowadzili.
Tu na Kopernika.
No.
I od tego czasu y, mieszkacie cały czas tu.
Już tu.
Czy możesz teraz opowiedzieć, y, w jaki sposób mąż pracował, y, może y, co, co zrobił takiego znanego w Gorlicach? No, chodzi mi o rzeźbę oczywiście.
No, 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 no to rzeźbę w parku Biechońskiego, Pułaskiego.
To są jego dzieła.
Tak. Potem bardzo ładne, co ja lubię, jego rozstrzelani tam za nad wodą.
Nad, y, nad ropą, tak?
Tak, tak, tak.
Ten pomnik, tak, bardzo wstrząsający.
No.
Zawsze jak przechodzę, to no, czuję to.
Mm.
Czy żył, żyliście tylko z pracy artystycznej, czy mąż pracował zarobkowo?
Nie pracował.
Ale w, w Gliniku pracował przecież w fabryce maszyn, pracowni.
Ale to tak chwilę tylko.
Aha. Gorlice się mężowi podobały, on był przyjezdny jednak, czy też nie bardzo?
No, nie, podobały mu się.
Podobały mu się?
Polubił.
Mhm.
To Pawlus go wtedy namówił. Mówi, zapisz się do partii, to dostaniesz mieszkanie.
Witold?
Tak. No i Janusz tak niezbyt chętnie i na jakimś tam zebraniu, jak tak zaczęli się towarzyszu, towarzyszu. I ty do, do któregoś tam, mówi, co, mówżeż do mnie normalnie po imieniu. No i szybko się z tej partii wy, wycofał.
Wypisał, ale mieszkanie dostał, mam nadzieję.
Tak.
Dostał. We W A teraz w Dworach Karwacjanów jest tam jakiś y, chyba związek tych artystów y, gorlickich, czy należysz?
Tak, teraz będziemy, tak.
I wystawiasz?
Będę, będzie wystawa i będę brała udział.
I każdego roku bierzesz udział?
Tak.
A tego nie mówiłaś wcześniej. No widzisz.
Hmm?
Ewa, a powiedz mi, rzeźba, rzeźba w drewnie.
Tak, w kamieniu.
Skąd drewno brał mąż?
No kupował gdzieś.
I to w lipie czy w czymś innym?
I w lipie, i, i, i w dębie.
A w dębie to chyba strasznie ciężko.
No ciężko.
No trzeba mieć krzepę jednak, prawda?
No warunki miał takie kiepskie, bo tak pracowni jako takiej nie miał nigdy.
Bo A szkoda, a szkoda.
Mm.
Więcej rzeczy by zrobił, prawda?
No na pewno.
Zimą na pewno w garażu nie pracował, no nie? No bo jak?
No pracował.
Pracował?
No to się rozgrzejesz w ro- przy robocie.
No i łatwo można <laughs> się przeziębić.
W czasie podczas wojny, no drugiej, jak wiadomo, uciekaliśmy nie do schronu, bo schron był przy torach kolejowych, tylko do tego tak zwanego wąwozu.
Drugiej wojny światowej, tak. Chodzi ci tam niedaleko kościoła, co tak, to, to w tej chwili jest ulica, a nie wąwóz, prawda?
No, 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 no. Tak. No, tam taki i tam uciekaliśmy, a ojciec kręcił lody pani Szarowej, bo to były dwie konkurencyjne, Szarowa i Bardel.
Tak, no i?
Orłowski potem się nazywał.
Tak, i tata kręcił lody.
Lody.
No i a tak, mama z dwójką no, małych dzieci, no ja malutka jeszcze, siostra.
U Szarowej?
No i w pewnej zawyła syrena, facet przybiegł i mówi, wojna się skończyła. No i ludzie się, ja to pamiętam tak, jak się ludzie wszyscy całowali i ojciec wtedy na liściach chrzanowych wszystkie te lody wyrozdawał, <laughs> także to pamiętam. Mój dziadek, pradziadek, był ogrodnikiem i nazywał się Hoffman.
Hoffman.
A że grał na skrzypcach, to sprzedał swoje nazwisko i nazywał się Skrzypek potem.
Tak?
Tak.
I był ogrodnikiem gdzie?
W, w Siarach,
W Zagórzanach Uskrzyńskich.
tak, u Skrzyńskich i jeszcze wcześniej w Łańcucie.
W Łańcucie. Nic, na razie dziękuję za opowieść.